To jest tak dobre, że musiałem wyjść. Siemka, siemka. Dziś zajmiemy się specjalną kanapką, kanapką, którą uwielbia Joey Tribbiani.
I wasn't trying to save Ross. My sandwich was next to Ross. It's the greatest sandwich in the world!
Jeśli chodzi o Polskę, tą kanapkę można było zjeść w Subwayu i sam pamiętam, że dokładnie w 2009 roku, kiedy pomieszkiwałem w Lublinie, to chodziłem do plazy i w plazie właśnie był Subway i zamawiałem meatball sub z jalapeno, to było coś genialnego wtedy. Niedawno to powróciło w ubiegłym roku albo 2 lata temu, po długiej przerwie. Nie było go bardzo długo w Polsce, ale niestety już wróciło w dużo gorszej wersji, dlatego lipa. A tak to poza tym, szczerze mówiąc, nie spotkałem się w żadnym miejscu, żeby móc zamówić tą kanapkę. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli spotkaliście w opcji do zamówienia w Polsce, bo jestem ciekaw, czy takie są. Przejdźmy do przepisu. Co nam będzie potrzebne? Potrzebna nam będzie przede wszystkim bułeczka, w tym przypadku Hoagie Sub Roll właściwie, takie połączenie, bo hoagie jest bardziej trochę jak bagietka, a sub jest właśnie taki bardziej miękki. I ten przepis, który dzisiaj zobaczycie, to jest taka moja wersja, najbardziej optymalna, takie połączenie dwóch światów. To jest super miękka buła, bardzo fajna, właśnie idealna do tego typu rzeczy. Jeżeli nie chcecie robić sami, to przeskoczcie od razu na kolejny dział, a jeżeli chcecie robić sami, to zapraszam na przepis. Za chwilę wiedzie. Jeszcze tylko szybka adnotacja. Jeżeli chcecie kupić sami, to macie w marketach tak zwane parówki, na przykład na Lubelszczyźnie to się nazywa parówka. Ogólnie takie miękkie bagietki. Tutaj chodzi o miękką bagietkę, to nie może być twarda bagietka, więc jakaś taka paryska, albo kupujecie jakąś taką i zostawiacie w worku, żeby się zmiękła. Ogólnie ma być miękkie. Dobra, przechodzimy do przepisu i lecimy dalej. Do letniej wody dodaj drożdże w proszku i dokładnie wymieszaj, aby się rozpuściły. Przełóż wszystkie składniki do miksera, zaczynając od mąki, słodu jęczmiennego i wody z drożdżami. Wyrabiaj ciasto na gładko przez około 6-7 minut. Zostaw pod przykryciem na 50-60 minut. Kula ciasta będzie ważyła około 815-820 gramów. Podziel ją na 4 lub 6 równych części. Uformuj z nich kulki w ten sposób, wykonując okręgi na blacie. Pozostaw do odpoczęcia na około 4 do 5 minut. Dodaj odrobinę mąki, wałkuj kulki na placek o średnicy około 14-18 cm, a potem zwiń ciasto i delikatnie dociśnij jego łączenia. Następnie układając dłonie na płasko, roluj bagietkę i ułóż na papierze do pieczenia. Spryskaj je wodą i wstaw do piekarnika z włączoną żarówką na około 35 do 50 minut. Piekarnik nastaw na 230 stopni, bułki spryskaj wodą i posyp sezamem, jeżeli chcesz. Włóż bułki do piekarnika i spryskaj go mocno wodą. Od razu zamknij i zmień temperaturę na 180 stopni. Wypiekaj przez 17 do 18 minut. Pozostaw na desce lub kratce do wystygnięcia i kiedy wystygną, przełóż je do foliowego worka. Dobra, bułki mamy, to przejdźmy do kolejnych składników. Do sosu marinara potrzebujemy posiekany seler, posiekana cebulka, posiekana marchewka i posiekany czosnek. Do tego opcjonalnie papryczki ostre. Bardzo polecam te, są super, bardzo włoskie takie w smaku. Możecie kupić w Auchanie. Do tego koncentrat pomidorowy włoski, do tego włoskie pomidory z puszki, trochę oliwy z oliwek, czerwonego wytrawnego wina. Oczywiście trochę soli i pieprzu.
I możemy zaczynać smażenie sosu. Ale zanim zaczniemy gotować sos, to jeszcze szybkie przypomnienie, że nawiązałem współpracę z marką Skottsberg, robiącą bardzo fajne patelnie żeliwne i nie tylko. Na stronie adifox.pl macie kilka produktów wyróżnionych, m.in. tą patelnię żeliwną, na której za chwilę będziemy robili tutaj sosik, a później smażyli kotlety. Tu macie na przykład takiego fajnego woka. Tego woka na moim sklepie nie ma, to już musicie wejść na skottsberg.pl i kupić z ich strony. Obiecywałem długo, że będą patelnie i w końcu są, także zachęcam mocno, żeby wejść sobie i zobaczyć. A jeżeli chcecie pełne spektrum marki Skottsberg, to zapraszam na skottsberg.pl. Tam macie bardzo dużo rzeczy do wyboru, nie tylko, nawet łopatki do burgerów mają, także bardzo mocno polecam. Dobra, na początek sos marinara, bardzo prosty, nic jakiegoś mocno specjalnego. Wlewamy trochę oliwy. Na rozgrzaną oliwę wrzucamy cebulę, czosnek, seler naciowy i marchewkę. Zrobi nam się tak zwane sofrito, które podbije fajnie smak całego sosu. Było o tym ostatnio w odcinku o lasagne, gdzie uważałem, że to nie ma dużego wpływu, a jeżeli Wam się nie chce, to się nic nie stanie, wtedy tylko cebula i czosnek i też będzie git. Dobra, to się musi posmażyć jakieś 2-3 minuty, żeby zmiękło ładnie. Dobra, teraz piekarnik nastawcie na 180 stopni, termoobieg, a jeśli macie, to z górną grzałką, z broilerem tak zwanym. Dobra, mamy takie coś. I teraz wlatują te papryczki, o których mówiłem wcześniej. One mają taki bardzo włoski zapach. Musicie tego spróbować, to jest po prostu warte tego. Także wrzucam jakieś dwie łyżeczki. To jest totalnie opcjonalne, ale zapewniam, że bardzo fajnie podbija smak. Chianti Classico, włoskie winko, wlatuje. Pięknie. To jest tak samo opcja, nie musi w marinarze być czerwone wino. No i dobra, dochodzi polpa z pomidorów. Jakieś 3-4 łyżki koncentratu. Oczywiście w opisie macie proporcje i listę składników. Teraz na dobrą sprawę zostało to tylko doprawić solą i pieprzem oraz dodać trochę oregano i świeżej bazylii, o których zapomniałem. Oregano i trochę bazylii. I teraz tak przygotowane sosiwo trzeba zblendować, bo do kanapki musi być rzadkie. Jako że patelnia i tak będzie mi potrzebna, to przełożyłem to do szklanicy, żeby było łatwiej blendować. Dobra, mamy marinarę gotową. Przechodzimy do smażenia mięsa. Dobra, przechodzimy do pulpetów, ale zanim je usmażymy, to trzeba je przygotować. Mamy tutaj wołowinę 80 na 20, ponad 200 gramów, około 200 gramów wieprzowiny z łopatki mielonej, trochę pietruszki, parmezan. Do tego jeszcze dojdzie pieczywo, możecie użyć bułki, ja pokroję sobie dwie kromki takiego chleba. Dobra, zaczynamy robić pulpeciki. Najpierw wrzucamy chlebek, bułkę, co tam macie. Zalewamy to ciepłą wodą. I musimy z tego zrobić taką papkę.
Ok, coś takiego. Można to oczywiście rozdrobnić jeszcze mocniej i nawet zalecam, żeby było bardziej delikatne. Dobra, wlatuje wołowinka oraz wieprzowina. Jedno jajko, wspomniana wcześniej pietruszka i jakieś 100 gramów parmezanu. Oczywiście możecie dodać więcej, mniej, nie musicie tak dużo. Ja lubię dużo parmezanu, to fajnie robi, fajną robotę, ale jak dodacie mniej, to oczywiście też będzie super, nie? Teraz z tego trzeba uformować po prostu pulpety. Dobra, można to trochę doprawić. I z tak przygotowanej kuli mięsa robimy sobie pulpeciki wielkości piłki do golfa. Dobra, zaczynamy smażenie. Spora ilość oliwy, duży ogień i obsmażamy z każdej strony na brązowo. One się mogą rozpadać, więc trzeba bardzo delikatnie się z nimi obchodzić, bo są bardzo delikatne, bardzo miękkie, ale takie mają być. Jak widzicie, kilka mi się rozpadło pulpetów przy smażeniu, ale to nie przejmujcie się, czasami się tak zdarza, bo gdzieś przywrze, źle złapiesz i się rozpada, bo są bardzo delikatne, dlatego powtarzam, bardzo ostrożnie to podważać, bo naprawdę łatwo je rozwalić. I teraz zlałem nadmiar tłuszczu, zalałem to sosem pomidorowym i teraz opcja jest taka, albo to gotujecie na patelni, teraz czy tam w garnku jeszcze przez kilka ładnych minut, żeby doszło mięso w środku, albo tak jak ja, wstawiacie do piekarnika na 180-190 stopni z broilerem, żeby troszkę to przypiec i żeby znowu ta redukcja zadziałała, która była przy lasagne, jak pamiętacie, zarąbiście działa, czyli przypalenie z góry plus ta właśnie redukcja wody, płynu jeszcze bardziej zintensyfikuje nam smak i myślę, że to będzie pięknie działało. Teraz przygotujmy sobie bułkę, bo zostało tak naprawdę sfiniszować za chwilę całe danie. Dobra, przygotujmy sobie teraz bułkę. Dobra, trochę krzywo pokroiłem, ale to nic. I teraz co robimy? Wydrążamy nadmiar buły. Chociaż moja jest akurat taka dość płaska, ale jeżeli macie taką dużą bułę, to wydrążcie sobie środek, bo to zrobi fajną taką łódeczkę dla sosu i dla klopsów, żeby nie wypadały. O, patrzcie, co się dzieje. Cyk. I to będzie złoto po prostu. No i proszę bardzo, zobaczcie, coś pięknego po prostu. Pięknie się zapiekło. Myślę, że to będzie totalna bomba smakowa. Dobra, pora złożyć tego potwora. Na początek biorę pokaźną garść sosiwa. Trochę tłustej części też, żeby nie było za sucho. Lecą pulpety. Jeżeli chcecie, żeby to było bardziej takie, wiecie, przenośne, to możecie po prostu przekroić te pulpety na pół po upieczeniu, żeby były bardziej płaskie, wtedy będzie wiadomo łatwiej to układać.
Ale soczyste, coś pięknego. Biorę te z największym crustem oczywiście. Na górę więcej sosu. Teraz ostatni zawodnik, czyli mozzarella w plastrach. Mozzarelli w plastrach nie mogłem dostać nigdzie, więc po prostu kupiłem mozzarellę w bloku i pokroiłem sam. I to wszystko na 2-3 minuty do piekarnika na 180 stopni teraz. I proszę bardzo, meatball sub. No to teraz wypadałoby ją złożyć ładnie i zawinąć w papierek, żeby się ładnie uparowała. Ale was zapewniam, że jest tak miękkie, że to jest coś pięknego. Zobaczcie, co się dzieje. Teraz wyobraźcie sobie, że ktoś wam taką paczuszkę przynosi w prezencie. Trzeba spróbować, ale najpierw trzeba go pokroić moim autorskim nożem. Zobaczmy. Wygląda to zacnie. Spróbujmy i ocenimy, dlaczego Joey nie chciał się podzielić. I dlaczego ryzykował życie, żeby ratować kanapkę, a nie Rossa. <laughs> To jest tak dobre, że musiałem wyjść. Masakra, to jest tak dobre, intensywne, bardzo miękkie, bardzo pomidorowe, jednocześnie mięso jest bardzo intensywne. Parmezan robi robotę, mozzarella robi robotę. Wszystko się pięknie komponuje, nic tu nie brakuje. Jak porównacie sobie z jakimiś klopsikami ze słoika polskimi, to jest w ogóle jakiś ponury żart, w ogóle to jest 1000 razy lepsze. Gdybym miał sobie wyobrazić życie na Manhattanie w latach 90. w Nowym Jorku, to właśnie tak by to wyglądało. Z taką kanapką po prostu życie byłoby piękniejsze. To jest totalny, totalny. Że Subway coś takiego wycofał. Strzał w kolano. Poza tym nigdy nie wychodziło im aż tak dobrze jak to. To w ogóle jest inny level. Także polecam zrobić. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak się podobało. Łapka w górę, suba. Przypominam, nóż na adifox.pl, tak samo jak niektóre patelnie z oferty Skottsberg. W opisie macie wszystkie info. Do zobaczyska. Siemanko.